Witam w sobotę 4 września ze Spodka, katowickie spotkania planszówkowe, planszówki w Spodku. Dzisiaj do 20, jutro do 19, jeszcze w niedzielę, także można sobie wejść. Impreza jest już czwarta. Tutaj jak zwykle w foyer są wystawcy, 42 wystawców. Oczywiście każdy ma, można u nich gry spróbować sobie pograć i oczywiście kupić. Tam też na końcu korytarza są miejsca, gdzie się gra, są turnieje gier i planszowych, i też komputerowych. Natomiast po raz pierwszy na głównej płycie, tutaj wchodzę właśnie, na głównej płycie odbywają się też, znaczy tu jest po prostu wypożyczalnia, tam jest wypożyczalnia, organizatorem jest katowicka knajpa planszówkowa Ludiversum i tam mają swoje stanowisko, właśnie tam jest do wypożyczenia 600 gier. No i po prostu wszystko się, bawimy się jak najlepiej. A z ciekawostek tutaj za mną, o, na podłodze, po raz pierwszy taka gra planszówkowa, jest taka podróż po mapie Europy z różnymi zadaniami. Nie do końca znam zasady tej gry, ale no coś, można powiedzieć, chyba największa gra planszówkowa, jaką widziałem. Także słuchajcie, zapraszam na planszówki w Spodku jeszcze jutro, w niedzielę, od 11 do 19. Dla Was wszystkich z Katowic. Pozdrawiam.